10. Polak, który wygrał dwa razy pod rząd w lotto. Roman, mężczyzna w roku, zastawił w lombardzie ślubną obrączkę i wypełnił zakład w pobliskiej kolekturze totalizatora. Trafił szóstkę. Kiedy odebrał nagrodę po tygodniu, wysłał drugi los i znowu wygrał fortunę. Niestety, jego historia ma także mroczniejszy wątek, który warto poznać, aby uniknąć podobnych błędów. Pierwsza wygrana Romana była ogromnym szokiem. Dała mu możliwość realizacji marzeń, ale także przyciągnęła wielu nowych przyjaciół i doradców, którzy bardzo szybko zaczęli korzystać z jego hojności. Zainwestował w różne przedsięwzięcia, które obiecywały szybki zysk. Jednak większość z nich okazała się nietrafiona. Mężczyzna zaczął trwonić pieniądze na luksusy i nieudane inwestycje. W krótkim czasie stracił całą fortunę, a jego życie zaczęło się sypać. Roman jest doskonałym przykładem na to, jak łatwo można stracić majątek bez odpowiedniego planowania i rozsądnego zarządzania finansami. Jego historia pokazuje, że samo posiadanie pieniędzy nie gwarantuje szczęścia ani stabilizacji życiowej. 9. Ciekawostką jest fakt, że statystycznie aż co dziesiąty zwycięzca lotto bankrutuje w ciągu 5 lat od wygranej. Oznacza to, że wielu ludzi nie potrafi poradzić sobie z nagłym bogactwem i popełnia podobne błędy jak Roman. Mówiąc o Romanie, nie sposób nie wspomnieć także o Michaelu, brytyjskim zwycięzcy loterii, który w roku wygrał miliona funtów, czyli ponad milionów złotych. Szybko stał się sławny za sprawą swoich ekstrawaganckich i nieprzemyślanych wydatków. Karol wydał fortunę na luksusowe samochody, imprezy, alkohol oraz nielegalne substancje. Niestety, rozrzutny styl życia doprowadził do jego bankructwa. W roku ogłosił, że jest spłukany i powrócił do pracy, którą wykonywał wcześniej, czyli do zawodu śmieciarza. 8. Barbara Piasecka-Johnson, sprzątaczka, wyszła za mąż za swojego szefa milionera i później odziedziczyła po nim miliony. Barbara Piasecka wyjechała z Polski w latach XX wieku, aby szukać lepszego życia na Zachodzie. Trafiła do Stanów Zjednoczonych, gdzie podjęła pracę jako sprzątaczka w rezydencji Stuarta Johnsona, współzałożyciela firmy Johnson & Johnson. Początkowo jej zadania były skromne, ale szybko zdobyła zaufanie swojego pracodawcy dzięki inteligencji, ambicji oraz umiejętnościom interpersonalnym. Ich związek rozwinął się z czasem, a w roku Barbara i Stuart pobrali się. Małżeństwo wywołało niemałe poruszenie, zwłaszcza w kręgach rodziny Johnsona, która nie akceptowała związku z powodu różnicy klas społecznych i wieku. Stuart był starszy od Barbary o lata. Mimo to para pozostała razem aż do ostatnich chwil mężczyzny.
W roku po odejściu męża Barbara Piasecka Johnson odziedziczyła ogromną fortunę, stając się jedną z najbogatszych kobiet na świecie. 7. To wywołało długie batalie sądowe z dziećmi Johnsona z poprzednich małżeństw, które kwestionowały ważność testamentu. Ostatecznie Barbara wygrała większość spraw sądowych i mogła swobodnie dysponować odziedziczonym majątkiem. Udało jej się powiększyć majątek z milionów do niemal miliardów dolarów. W roku znalazła się na miejscu wśród najbogatszych ludzi na świecie według czasopisma Forbes. Kazimierz Piechowski, brawurowa ucieczka z niemieckiego obozu w Oświęcimiu, to jedna z najbardziej niezwykłych postaci w historii naszego kraju. Kazimierz Piechowski trafił do obozu w roku jako jeden z pierwszych więźniów. Otrzymał numer. Plan ucieczki Piechowskiego narodził się w roku. Wraz z trzema innymi więźniami opracował śmiały plan. Przebrani w niemieckie mundury, które zdobyli w obozowym magazynie, ukradli pojazd należący do wysokiej rangi oficerów, samochód marki Steyr. W brawurowy sposób przejechali przez główną bramę obozu, udając niemieckich oficerów. Ich ucieczka była na tyle zuchwała, że oszołomieni strażnicy nie odważyli się ich zatrzymać. Piechowski, mówiący płynnie po niemiecku, śmiało odpowiadał na pytania strażników, co dodatkowo uwiarygodniało go na wolności. 5. Po roku prowadził spokojniejsze życie, chociaż przez lata musiał ukrywać swoją przeszłość z obawy przed represjami. Dopiero po upadku komunizmu w Polsce jego historia stała się powszechnie znana, a mężczyzna zyskał uznanie jako bohater. Ciekawostką jest, że Piechowski w swoich wspomnieniach opisał, jak podczas ucieczki strażnicy na bramie salutowali mu, wierząc, że mają do czynienia z prawdziwym oficerem. Mężczyzna był przekonujący do tego stopnia, że żaden ze strażników nie odważył się go wylegitymować, co było kluczowe dla sukcesu ucieczki, ponieważ uciekinierzy nie posiadali żadnych dokumentów. Pasażerowie lotu PLL LOT 016 listopada roku przeżyli dramatyczne chwile, które zakończyły się szczęśliwie, dzięki profesjonalizmowi załogi i odrobinie szczęścia. Samolot Boeing pilotowany przez kapitana Tadeusza Wronę doświadczył poważnej awarii systemu hydraulicznego uniemożliwiającej wysunięcie podwozia. Kapitan Tadeusz Wrona, doświadczony pilot z wieloletnim stażem, wraz ze swoim zespołem podjął natychmiastowe działania ratunkowe. Po kilku nieudanych próbach ręcznego wysunięcia podwozia, załoga zdecydowała się na awaryjne lądowanie na brzuchu, wyjątkowo ryzykowną operację, która wymagała precyzji i zimnej krwi. 3.
Mając na pokładzie pasażerów i członków załogi, Tadeusz Wrona sprowadzić samolot bezpiecznie na ziemię, minimalizując ryzyko katastrofy. Lądowanie odbyło się na warszawskim lotnisku Chopina. Dzięki doskonałemu przygotowaniu i umiejętnościom kapitana Wrony oraz współpracy całej załogi, samolot wylądował bez większych uszkodzeń, a wszyscy pasażerowie i członkowie załogi wyszli z tego incydentu bez szwanku. To awaryjne lądowanie zostało uznane za wzorcowe i zapisało się w historii lotnictwa jako przykład mistrzostwa pilotażu. Ciekawostką jest, że kapitan Wrona, pomimo ogromnego stresu, zachował spokój i profesjonalizm przez cały czas trwania awaryjnego lądowania. Jego postawa i umiejętności zostały docenione zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Dla pasażerów lotu 016 ten dzień był przeżyciem, które zapamiętają na zawsze. Podobne ogromne szczęście mieli także piloci Cessny, która awaryjnie lądowała na podmokłych terenach dzielnicy Wawer w Warszawie października. Mały samolot pilotowany przez ucznia pilotowania pod okiem instruktora został zmuszony do awaryjnego lądowania. Dzięki szybkiej reakcji instruktora i umiejętności wszyscy wyszli z tego incydentu bez szwanku.